Przed Tobą figurka Drago. Jest to pies rasy Alaskan Malamute i trochę było pracy nad nim. Na początku był pomysł, żeby był on w ruchu, ale niestety stwierdziłam, że to będzie za dużo zabawy z tym i czasu mi zajmie, więc zrobiłam go w takiej standardowej pozycji stojącej. Tutaj ogon na drucie, który się rozwija, charakterystyczny ten taki zakończenie, taki pędzelek czarny, jak u niego jest. Portki, łapy na drucie, cały szkielet jest na drucie. Oczywiście tutaj można pobawić się w wyginanie. Głowa też nieznacznie się przekrzywia, dlatego że bardzo dużo jest tutaj wełny, która usztywnia tą figurkę. No ale coś tam zawsze można nią pomanewrować. I jak Wam się podoba ta figurka? Trochę było zabawy z szatą. Tutaj też ta taka charakterystyczna pręga, jaką posiada. Ubarwienie, przejścia kolorystyczne. Tutaj beż. No i zrobiłam go w takiej szacie zimowej. No bo jak wiecie, to te wszystkie rasy pierwotne, one zmieniają szatę i są takie bardziej puchate zimą. Więc stwierdziłam, że w takiej go przedstawię, bo w tej szacie prezentuje się chyba najbardziej okazale. Co myślicie? No a teraz zostawiam Was już z samym Drago. No i moimi zdjęciami, które zostały wykonane i filmami, i filmem, które zostały wykonane na sesji zdjęciowej.